Styczeń był dosyć ciekawy dla rynku złota i ostatecznie kończy się ten miesiąc nowymi historycznymi szczytami, co jest związane z bardzo dużą niepewnością dotyczącą tego, co robi Donald Trump. Donald Trump w trakcie swojej kampanii wyborczej zapowiadał, że ma zamiar nałożyć dosyć wysokie taryfy celne nie tylko na Chiny, ale również na Kanadę i Meksyk. I w tym momencie najprawdopodobniej dojdzie do tego, że Donald Trump nałoży bardzo duże taryfy handlowe na Meksyk oraz Kanadę, co prowadzi do nowych historycznych szczytów na rynku złota. W tym momencie za złoto płacimy około 2800 dolarów i prognozy analityków największych banków inwestycyjnych na świecie wskazują na to, że złoto przekroczy w tym roku poziom 3000 dolarów za jedną uncję. Natomiast oczywiście z perspektywy tego, co będzie się działo ze złotem, warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się w polityce banków centralnych na świecie. Rezerwa Federalna nie zdecydowała się na kolejne cięcie stóp procentowych w styczniu, więc jest to przerwanie tego procesu obniżek stóp procentowych, które trwało od września 2024 roku. Od września do grudnia Rezerwa Federalna obniżyła stopy procentowe o 100 punktów bazowych. Mamy również dalsze cięcia ze strony Europejskiego Banku Centralnego, natomiast tutaj perspektywy, jeżeli chodzi o dalsze cięcia, są niewiadome, ponieważ Christine Lagarde, szefowa Europejskiego Banku Centralnego, mówiła o tym, że w dalszym ciągu mamy ryzyko inflacyjne i to ryzyko inflacyjne również wpływa na to, że ceny złota są podwyższone i najprawdopodobniej pozostaną na trajektorii wzrostowej. W styczniu mieliśmy również bardzo dużą zmienność na rynku ropy naftowej. Jeszcze pod koniec prezydentury Bidena mieliśmy dosyć wyraźne wzrosty cen. Ropa Brent powróciła wyraźnie powyżej 80 dolarów za baryłkę ze względu na to, że Biden podpisał dekret, który zabrania nowych wierceń na morzach. Natomiast Donald Trump stawia na to, żeby zwiększać produkcję ropy naftowej. Mówił w trakcie swojego pierwszego wystąpienia o takim podejściu drill baby drill, czyli chce znacząco zwiększyć produkcję ropy naftowej oraz gazu. Ropa naftowa dosyć wyraźnie obniżyła swoje ceny właśnie w styczniu, od początku prezydentury Trumpa, co jest oczywiście czynnikiem bardzo pozytywnym z perspektywy klientów, którzy będą płacić za paliwa zdecydowanie mniej. Również Donald Trump naciska na OPEC, aby ten zwiększył produkcję. W tym momencie OPEC cały czas kontynuuje swoją politykę cięcia produkcji, natomiast na ten moment to cięcie ma mieć miejsce tylko i wyłącznie do marca i najprawdopodobniej od kwietnia OPEC będzie chciał tą produkcję podnieść, chyba że chce spotkać się tutaj z gniewem ze strony Donalda Trumpa. W trakcie pierwszej prezydentury Donalda Trumpa ten miał dosyć duży wpływ na OPEC i OPEC jednak podnosił produkcję wtedy, kiedy Donald Trump groził sankcjami na kraje, które właśnie zajmują się eksportem ropy naftowej z Bliskiego Wschodu, więc tu oczywiście można oczekiwać tego, że ten wpływ Donalda Trumpa na decyzję OPEC będzie zdecydowanie większy niż było to w trakcie prezydentury Bidena. Natomiast również jeżeli chodzi o rynek ropy naftowej, warto zwrócić uwagę na bardzo duże ryzyko związane z potencjalnymi sankcjami, czy to na Rosję, czy na Iran, czy również Wenezuelę. Donald Trump i jego nowa ekipa, czyli przede wszystkim Scott Bessent, który został nowym sekretarzem do spraw skarbu, mówi o tym, że jest w pełni przygotowany do tego, żeby nałożyć bardzo ostre sankcje na Rosję, jeżeli Rosja nie przystąpi do negocjacji w sprawie zakończenia wojny na Ukrainie. Takie sankcje mogłyby dotyczyć największych producentów ropy naftowej z Rosji, więc potencjalnie w przypadku nałożenia takich ostrych sankcji ze strony Stanów Zjednoczonych eksport Rosji byłby zagrożony i w takim wypadku nie jest wykluczony powrót ceny ropy naftowej powyżej $100 za baryłkę. Oczywiście nie jest to scenariusz bazowy. Tu jest to w dalszym ciągu spekulacja, natomiast trzeba pamiętać o tym, że jeżeli Donald Trump coś mówi, no to oczywiście w dużej mierze może takie zapowiedzi zrealizować. Więc czekamy na dalsze decyzje dotyczące Donalda Trumpa, na dalszy rozwój sytuacji związany z tym, co będzie się działo pod względem wojny w Ukrainie oraz w Rosji. Natomiast obecnie na ropę naftową nie tylko wpływa to, że Donald Trump chce obniżać ceny ropy naftowej poprzez większą produkcję, ale również poprzez zawieszenie broni na Bliskim Wschodzie. W tym momencie ten konflikt powoli wygasa, ale oczywiście jest to też duży znak zapytania pod względem tego, co Stany Zjednoczone zrobią z Iranem. Złoty był w styczniu 2025 roku najmocniejszy w stosunku do euro od 5 lat. Tutaj, jeżeli chodzi o parę euro-PLN, mieliśmy poziomy bliskie 4,20. Również zauważyliśmy spadek pary USDPLN w okolice 4 zł. Złoty był bardzo mocny w stosunku do euro oraz dolara. Dolar tracił po początku prezydentury Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych. Natomiast Efekt spadków na euro PLN oraz na USDPLN to nie jest tylko i wyłącznie efekt słabości amerykańskiego dolara czy euro, ale również siły polskiego złotego. Jeżeli chodzi o perspektywy polityki monetarnej w Polsce, to tu w tym przypadku nie można oczekiwać rychłych obniżek stóp procentowych. Oczywiście pojawiały się wypowiedzi niektórych członków RPP, którzy mówili o tym, że może dojść do obniżek po wyborach prezydenckich, czyli tutaj celowalibyśmy albo w maj, albo w lipiec, tak jak mówili o tym Wnorowski oraz Kotecki. Natomiast profesor Glapiński, szef Rady Polityki Pieniężnej, mówił o tym, że na razie przynajmniej nie ma co zaczynać dyskusji o obniżkach stóp procentowych, więc tutaj perspektywa, jeżeli chodzi o stopy procentowe, pozostaje przynajmniej stabilna, więc to daje pretekst inwestorom zagranicznym, żeby patrzeć pozytywnie na Polskę, a również to spojrzenie pozytywne na Polskę zwiększyło się w momencie, kiedy pojawiło się więcej spekulacji na temat planów Donalda Trumpa w stosunku do Ukrainy oraz Rosji. Donald Trump chce zakończyć konflikt na Ukrainie, tutaj nawołuje Rosję, aby przystąpić do negocjacji, więc takie potencjalne zakończenie konfliktu na Ukrainie jest bardzo pozytywne dla złotego. Najprawdopodobniej w przypadku zakończenia tej wojny, tego konfliktu z pozytywnym skutkiem dla Ukrainy lub przynajmniej takie zamrożenie tego konfliktu, mogłoby to skutkować spadkiem pary USDPLN nawet do zakresu 3,70-3,80 i tutaj w przypadku euro PLN moglibyśmy się zakręcić poniżej poziomu 4 zł, ponieważ wciąż w przypadku polskiego złotego obserwujemy bardzo dużą premię za ryzyko, więc jest tutaj potencjał do tego, żeby złoty się w dalszym ciągu umocnił. Natomiast perspektywy tego, że ten konflikt się zakończy pozytywnie lub dosyć szybko, są jednak małe, więc najprawdopodobniej ta siła złotego jest już na wyczerpaniu i oczywiście z perspektywy złotego będziemy patrzeć się w kierunku tego, co zrobi Donald Trump, jeżeli chodzi o taryfy celne, ponieważ nałożenie taryf celnych na Unię Europejską może spowodować, że złoty również będzie tracił razem z europejskimi walutami.